Siema. Dzisiaj gramy Kaynem pod nowe runki. Yy, gramy pod Action Arcanista. Daje nam yy, szybkie cooldowny, yy, daje nam więcej obrażeń na ulcie, shielda i heala. Wydaje mi się, że to jest broken i postaramy się dzisiaj zagrać może jakimś innym buildem pod tego Kayna. Coś postaramy się wymyśleć. No, zbudujemy może jakiś nie, nie, niekonwencjonalny build. Czy my się tutaj możemy bić? Chyba nie, bo ja bym sobie zabrał, yy, zebrałbym sobie krew, ale zgaduję, żebym się wywalił, więc raczej bym te, raczej tego nie będę chciał robić. No oni mi wchodzą do, do blue buffa, no ale czy to się jakoś im opłaci? E, oni idą tutaj. Ja może nie będę ta, tak ryzykował, bo nasz tutaj, y, co, jak to powiedzieć, y, nasz bot trochę śpi w krzaku. Nie będziemy tutaj nic próbowali robić. O, no tutaj widzę, że mamy Blitzcranka. Nie wiem, co on tu kombinuje tym Blitzcrankiem, ale okej. To nie był Blitzcrank chyba. No tak czy siak nie będziemy, nie bierzemy pierwszego reda, bo coś tutaj się, coś tutaj szponcą, szponcą chłopaki. Mm, no trudno. Niech se szponcą, my gramy sobie swoją gierkę, tak? Ja nie jestem wielkim graczem Kayna, więc mogę tutaj trochę plamić oczy, wy-, o, wykrwawić oczy tym gameplayem. No ale co, no. Gramy jak potrafimy, tak? Tu generalnie jest lekka kraksa. Mm, ale czy ja mogę wejść mu do dżungli? Okej. Zostawił tutaj kampy na poczet jakiegoś ganka. Nie wiem w sumie, co on chce zrobić. Nie wiem, czy on będzie chciał mi wchodzić do dżungli. Raczej będzie chciał kogoś gankować. Ja nie wiem kogo w sumie. Ja trochę tym moim clearem jestem do tyłu, ale nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. To jest dobre dla nas, tylko nie wiem, gdzie jest blisko. <laughs> Niezłe Q. Sfleszował. Mm. Blitzcranka upie, upie, upieczemy. Nice. Worth. Eee, nie wiem w sumie, co zrobił nasz A D carry. Ale no, <laughs> nie będę z tego, go z tego rozliczał, bo w sumie dostałem killa za to. No trudno się mówi. Mm, muszę teraz popracować trochę nad farmą, bo trochę mi zabrali. Ale dźwięk nie jest istotny, szczerze.
Hmm. A może weźmy to? Weźmy sobie to, czemu nie? Będziemy agresywnie grali Red Kaynem. Generalnie siódma minuta i tyle krwi to, to jest trochę mało, szczerze. Nie będę ukrywał. Mm, no Kayne nie jest dla mnie ze względu na to, że ja nie lubię się bić na początku. Ja wolę się wyfarmić, szczerze. Dlatego może nie gram Kaynem w sumie. Wiem, że jest mocny, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Dobra, mam szóstkę.
You have slain an enemy.
Dobra. O, red buff. Nice. No, ograny, ograny. Oni w dziewiątej minucie już się swapnęli. Nieźle. Czego tam? O, nie uskrobię go już. Dobra, trudno. Ja chyba wezmę re, re, red side'a i się cofnę. Ech, powinienem iść na tego, tego, ale no nie zdążyłbym. Brand szybko to wszystko robi. Niestety. Ja to chyba szybko robię. Mm. Będę chyba robił dalej kampy. Bo nie widzę tutaj innego wyjścia.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
No nie.
Killing spree.
<laughs> Ale mam to. Mamy to, mamy to. Mm, dobra, biorę chyba Edge of Nighta.
An enemy is dominating. Shut down.
O, ja pierdzielę. Voltaika chyba buduję teraz? Chyba Voltaika teraz zbuduję. Albo, albo w sumie nie. Albo niech, niech będzie ten Voltaic, no. <coughs>
An ally has been slain. An enemy has been slain.
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Essa, Teresa. Ja pójdę mu do dżungli, wezmę mu to, co ma. Będę na pewno z levelem do przodu bardziej. Biorę to w sekundę w sumie.
Your team has destroyed a turret.
To jest super. O, nie ma tu nic. Dobra, cofam się do swojego. Do swoich kampów, bo zaraz wstają. Już mam na trzeci item, to jest huge. W ogóle ten Veigar idzie full tanka. <laughs> Ale okej, no może to jest jakiś pomysł. Pomysł. Hmm. Rozpędzamy się, rozpędzamy się naszym Super Kaynem. Mam Voltaika. Może mogę coś innego kupić? Raczej nie, raczej Voltaic będzie tu ok. Mm. Może to? Albo kolektor? Dobra, na razie nic. Jak on one-shotuje tym, co jest?
I has been slain. Enemy killing spree. Shut down. An ally has been slain. Rampage.
Ale mu zasadziłem, ty. <laughs> O, tak, no. To jest dużo. Ej, ja chyba będę budował zamiast tego. Yy, kupię sobie Swiftnessy. To będzie broken. Zaraz będę miał osiemnasty level, jak tak dalej pójdzie, ty. Czy jestem w stanie ich zone-shotować?
An enemy has been slain.
No ej, no.
You have been slain.
Bum, dużo im zadałem, szczerze. Chodź tu, kurwa, chodź tu.
Shut down. You have been slain.
A. Dobra, mamy, mamy tego. Dobrze jest. A to jest magicz-, ma, y, magicznie. To jest matematycznie dobrze zrobiony Kayn, moim zdaniem. Okej.
An ally has been slain.
No my tutaj powinniśmy iść w Barona. Make it, make it, make it. To jest Baron i to bardzo. My go szybko robimy raczej. Co ten Ezreal tam robi? Nie wiem.
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain.
<clears throat> Dobra. Biorę mu teraz farmę. No, dlaczego to nie przechodzi, no? O co chodzi z tą, z tą mechaniką tej postaci, no? Przez inne potrafi, a przez to nie. Nie czaję. On się cofnął? Nie wiem, wydawało mi się, że się... Mm, biorę tego towera raz. Solo, serio. Ty, a jakbym zbudował w sumie... W sumie to, no... Serpent's Fang? Oj, tak. Że oni mają tyle... Oni mają... Oni mają tego ziomeczka z Eclipsem. Mają, kurde... Um, jak on się nazywa? No. Mają tam dużo zawodników, szczerze. Ja już na full buildzie jestem.
Killing spree. Double kill. An enemy has been slain.
Ty, no działa ten, ten Kayn, serio. Może jestem jakimś dobrym Kaynem. <laughs> Serio, polecam ten build. To jest matematycznie dobrze zrobiony build i, i naprawdę polecajka. Polecajka w cholerę. Ile on zadał tych obrażeń, serio. Ten Kayn zadał tyle obrażeń, że to jest szok, naprawdę. I'm in the shock. No, to jest, to jest mocny build. Ten, ten Kayn jest giga mocny. Essa, G G, W P. Trzymajcie się, cześć.